Kiedyś jeden ze znanych polskich pisarzy napisał taką książkę Miesiące. Miesiące, która zresztą w Radiu Wolna Europa, której wtedy wszyscy słuchaliśmy, była czytana. I on wskazywał na to, że są takie miesiące, które zaważyły na historii najnowszej Polski. No, grudzień niewątpliwie jest takim miesiącem, w którym wydarzyło się, no, mamy Boże Narodzenie, mamy Mikołaja, ale to jest też miesiąc, w którym wydarzyło się wiele bardzo dramatycznych momentów w tej naszej powojennej historii. Począwszy od 1948 roku, kiedy powstała PZPR i od tego momentu zaczął się najbardziej opresyjny okres w historii stalinizmu, przynajmniej do śmierci Stalina, a nawet jeszcze dalej do 1956 roku. Później rok 70, pierwszy taki bardzo dramatyczny, abstrahując od 56, ale kiedy ówczesny sekretarz Władysław Gomułka zdecydował się na użycie siły wobec protestujących robotników w Stoczni Gdańskiej, a później i w innych terenach. Mało tego, i tu właśnie dlatego między innymi niektórzy nie lubią tak Instytutu Pamięci Narodowej, który odkrywa kolejne karty pokazujące, że Gomułka zdecydował użyć tej siły wbrew radom i naciskom ze strony Rosjan, którzy mówili, żeby tego nie zrobił. Więc Gomułka użył tej siły i 2 tygodnie później już nie był pierwszym sekretarzem KC, czyli najważniejszym politykiem komunistycznym w kraju. Przyszedł sierpień 1980 roku, też dyskusje na temat użycia siły i Gierek, ówczesny pierwszy sekretarz, wbrew naciskom Rosjan, którzy mówili, żeby użyć siły w tym momencie, to są wszystko zapiski udokumentowane, tej siły nie używa. On tej siły nie używa, rodzi się Solidarność, podpisywane są porozumienia sierpniowe i trwa ten czas wolności, takiej pierwszej wolności, którą poczuliśmy po II wojnie światowej. Ale przyszedł znowu grudzień. Grudzień przyszedł i towarzysz Kania i towarzysz Jaruzelski zwracają się do Rosjan o interwencję przeciwko tym antykomunistycznym siłom. Rosjanie odmawiają, mówiąc nawet Andropow mówi o tym, że jak już musi być Solidarność, to musi być. I co się wtedy dzieje? Decyzja, stan wojenny, decyzja o stanie wojennym. Pierwsze dni stanu wojennego wydawało się, że może będą łagodne. Te pierwsze kilka dni. Ale potem Te właśnie miejsca najbardziej symboliczne to jest oczywiście kopalnia Wujek, ale też stocznie, Stocznia Szczecińska, rozwalone bramy, ogromna ilość sił i środków i co najgorsze wojsko, które zostało użyte przeciwko swojemu narodowi, przeciwko ruchowi Solidarności, który przecież w tym porywie liczył 10 milionów, 10 milionów Polaków. Ogromna ilość ofiar, ogromna ilość internowanych, w tym również księża, pomordowani ludzie, którzy walczyli o nic innego, tylko o dobro Polski. I proszę Państwa, chcielibyśmy, żeby takich grudni już nie było. Chcielibyśmy, żeby w grudniu oczywiście pamiętając o tych osobach pomordowanych, o osobach, które odeszły, które narażały swoje życie, życie rodzinne często, które było rozbijane poprzez to różnego rodzaju działania ubecji. Ale na koniec chciałbym powiedzieć, ktoś kiedyś napisał, że no jest tak w świecie, że jest walka dobra ze złem. Jeżeli nie chcesz uczestniczyć w tej walce, będzie ci łatwiej. Będzie ci łatwiej. Ale twoim dzieciom już nie będzie łatwiej. I proszę zobaczyć, tu stoją jeszcze wiele osób, które pamiętają te czasy, które włączały się w ruch Solidarności. Pan Jan Filipek jest honorowym obywatelem Bolesławca. To jest to pokolenie, które walczyło ze złem, dzięki czemu waszym dzieciom, naszym dzieciom jest łatwiej. Bo stanęliście po dobrej stronie, zgodnie z tym, co tu jest napisane, zło dobrem zwycięża. Za to bardzo serdecznie dziękuję.